Nadejszła wiekopomna... Nad, tak. Nadejszło coś wiekopomnego. Coś niezwykłego, coś niesamowitego, na co patrzyłem maślanymi oczyma od dłuższego czasu. I chyba mogę powiedzieć, że w tej chwili jest to jeszcze rzadkość. Nie widziałem żadnej recenzji na polskim YouTubie. Nic się nie pojawiło. Chyba, chyba w dystrybucji też mało jest tego, tego noża. Więc ja tutaj mam możliwość, że tak to ujmę, mam możliwość zrobienia a, takiej, takiej recenzji jakby, czy coś w tym stylu. Więc sobie zrobię. A rozmawiamy o czym? Rozmawiamy o nożu. O przepięknym, fantastycznym, genialnym, wyglądającym bosko nieziemsko. Oczywiście według mnie. Nożu firmy S O G. Nożu firmy S O G, który wyszedł bodajże chyba na początku tego roku, ale ciężko tutaj z dystrybucją i pierwsze sztuki dopiero pojawiły się w Polsce. Dobra, koniec owijania w bawełnę. To. To jest taki yy, smyczka, taki, taki ogranicznik wolności, żeby to się nie spadło i nie, poze-, nie pozepsuło, bo szkoda by było, naprawdę byłoby szkoda. Piękna sztuka. Fantastyczna. Otwierająca się jeszcze bardziej fantastycznie. No po prostu ja bym mógł już teraz zakończyć ten film. No co tu, co tu opowiadać? Jest, jest, no jest. Odcisk palca jest. Jest przepiękny. Bardzo ładnie wyglądający nóż. No po prostu... No. Już koniec. Dziękuję. Do następnego. No jest to wspaniały nóż. Z, no myślę stalą już premium. Jest to stal C T S E, C, C, L, C T S X H P. Stal nierdzewna? Tak? Raczej? Nierdzewna. Tutaj pokryta y, czarnością z piekła rodem. Fajny klips, wyprofilowany pod kształt rękojeści, y, zatopiony w rękojeści. On jest tutaj wsuwany, y, jest wsuwany Nie widzę. Tutaj jest takie o i on jest wsuwany tutaj i przykręcany kolejno y, tymi oto, w te oto otwory. Co powoduje, że jest, y, że jest piękny. Okładziny. Okładziny są z mikarty. Bardzo fajnie wyglądają, świetnie leżą w dłoni. Nie jest to taka typowa sucha mikarta, która, która nam tak trochę, jak dla mnie, drażni dłonie, czyli ona jest taka wręcz aż za sucha i powoduje, że jak ktoś ma wstręt do, do materiału, do dotyku takiego, yy, tak, to tu to poczuje. Znaczy normalnie w, w mikarcie. Tutaj mikarta jest taka jakby nawoskowana delikatnie. Ona ma taką swoją, powiedziałbym, wilgotność. Jest po prostu dla mnie przegenialna. Trzyma się to rewelacyjnie w dłoni. Fajnie leży. Jest tutaj delikatne wcięcie pod palec, które też układa się tak jak palec. Mamy tutaj na grzbiecie nacięcia, szlify, które powodują, że fajnie się go trzyma. Zarówno kciukiem, opierając kciukiem na samej, na samym początku głowni, jak i tutaj dalej przy jakichś pracach, przy jakiejś obróbce. S O G Kiku X R Blackout. Nie powiedział nazwy na początku, ale będzie napisane. S O G Kiku X R Blackout. Świetny nóż. Świetny nóż. Zamek, zamek X R Soga wprowadzony od niedawna. Sprawuje się świetnie. No ten nóż aż chce się otwierać i zamykać. Po prostu no, on, on robi to sam. O właśnie <laughs> tak. Otwiera się i zamyka się sam. I to powoduje, że tutaj no, no to jest, to jest płynne złoto, płynna kupa. Płynne złoto. Także zamek działa świetnie. Flipper działa jeszcze świetniej. Po prostu nawet nie trzeba go jak gdyby popychać, ciągnąć do siebie, co można zrobić. Wystarczy go jakby popchnąć w dół i on też otworzy nam ostrze, co jest no po prostu no rewelacja. Ludzie kochani. I po tym całym tutaj moim przedstawieniu i, i chwaleniu tego noża przejdziemy do minusów, ponieważ takowe są. Minusów jest kilka, są to drobiazgi, ale w tej, w tym przedziale cenowym i w tej klasie producenta ostrza, w sensie jakości stali, no raczej nie powinno się to wydarzyć. A o czym mówię? Mówię o tym, że wycentrowanie ostrza no nie jest na środku. I to nie jest jakiś duży odchył, to jest tam dziesiąty milimetra w prawo, w lewo. No ale noże kosztujące dużo mniej, yy, chociażby C V V, mają to dopracowane dużo lepiej. I tam jest idealny środek, a tutaj no, no widać, widać odchył. Widać odchył, że nie jest to na środku i mnie osobiście to razi. Druga sprawa, mm, zamek X R, to może nie będzie widać, na pewno nie będzie tego widać, ale on otwiera się jak gdyby nieprostopadle do ostrza i to też jest mała różnica, ale o czym mówię, ta strona jest niżej niż ta strona, czyli ten zamek powinien być trochę o tak. I pewnie nie ma to wpływu na jakieś techniczne problemy, ale fajnie by było, żeby to układało się równo. Ono układa się troszkę tak. Co jeszcze? Co jeszcze mnie razi? Yy, no chociażby szlif z tej strony. Szlif mamy dotąd. Wracam. Szlif mamy dotąd. To jest różnica ponad dwóch milimetrów. I to też nie powinno się wydarzyć. Co jeszcze? Co jeszcze znalazłem takiego brzydkiego? Aha, kolejna sprawa. Dopracowanie, wypracowanie i dopracowanie tutaj szlifów na samym ostrzu. Już nie będę tego mierzył, ale ten dziubuś, ten dziubek, od, od tego dzióbka do czubka, sam nie czuję jak rymuję, jest o trzy milimetry więcej niż od tego dzióbka do tego czubka. Czyli te szlify nie są symetryczne dla obu stron. Poza tym ta płaska krawędź jest o prawie dwa milimetry większa niż ta strona tej krawędzi. I to są pierdoły, tak jak mówiłem, można się doczepić, można nie, można być jakimś wielkim, wielkim e, pedantem co do tego. No, mnie osobiście trochę to razi, ale no, sam nóż i sama jakość wykonania, stal, wygląd i tak dalej przyćmiewa te, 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 te drobiazgi. Mimo wszystko moim zdaniem nie powinny się one pojawić. Eee, co jeszcze? No klips jest fajny, nosi się go, wkłada się go fajnie, nosi się go fajnie, niemalże cały nóż znika w kieszeni.
Zamek działa perfekcyjnie, dosłownie perfekcyjnie. Można go otwierać, zamykać zamkiem, otwierać fliperem, zamykać zamkiem. No, co się żywnie podoba. Co jeszcze? Wymiary osiemnaście przecinek sześć na nasze europejskie, na nasz europejski system metryczny osiemnaście przecinek sześć centymetra. Grubość ostrza powinno być trzy przecinek osiem, jest trzy przecinek osiem. Mhm. Y, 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 y. Głownia do rękojeści ma siedem przecinek siedem. Wysokość czy szerokość? Czy to, czy tamto? No takie mniej więcej trzy i pół centymetra, trudno to, trudno to ocenić, bo tutaj jest szlif taki nieregularny. A sama krawędź tnąca, no to będzie też przybliżenie, no bo trudno to określić w sumie. siedem przecinek siedem. Yy, rękojeść. Zmierzmy to do końca w sumie. dziesięć przecinek dziewięć centymetra. Ym, miał być to trochę taki test zewnętrzny, ale pogoda jest bardzo brzydka, nieładna, obleśna i nie wychodzę. Więc mam tutaj tradycyjną kolejną kartkę do uśmiercenia. Zabiłem już ich wiele i będzie kolejna. Mam wrażenie, nie próbowałem jeszcze, ale mam wrażenie, że ostrze nie jest idealnie wyrobione, wykończone, wyostrzone. Jest ono ostre, jest z bardzo dobrej stali, ale myślę, że to nie jest jakaś taka super torpeda, co zaraz sprawdzę. No, jest ostry, jest ostry, ale, ale szczerze mówiąc nie jest taki niesamowity, o, niesamowity szał. Daje radę, ale gdybym miał porównać chociażby do Civivi Durusa, tam było lepiej. Tu jest takie, tam było mocne osiem, tu jest takie mocne siedem szwów na dziesięć, może takie naciągane osiem, ale jest, nie jest tak ostry jak Civivi na pewno. Co innego w kwestii trzymania ostrości, pewnie no, stal rzekomo ma trzymać ją bardzo dobrze, ma utrzymywać, yy, o, ma utrzymywać ostrość długo i solidnie. Finalizując, mimo kilku problemów, mimo kilku jakichś niedociągnięć, które troszkę mnie rażą w moje yy, obrzydliwe oczy, jest to nóż świetny. Wyglądowo, b, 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 jak? Co to jest? Pod kątem projektu, wyglądu, wykonania, Pod kątem designu, no po prostu majstersztyk jak dla mnie. Każdy ma jakieś swoje gusta, każdy może uważać co innego. Ja uważam, że jest piękny. Jest piękny. Polecam. Zapraszam do następnego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Widzimy się w przyszłości. Oby, mam nadzieję. No i cześć.